Cześć, z tej strony Oliwia z kanału WEO. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje!
Zegaru nie ma!
Zegaru nie ma.
Nie ma tutaj ramek!
Ranek? Ramek nie ma.
No ramek tutaj!
Ja! I tu nie ma obrazu i przed domem zobacz.
Nie ma zbroi!
Patrzcie i zobaczcie, i tutaj też nie ma ścieżki i z tą wodą coś się stało.
Nie ma zbroi! Ej, nie ma naszych psów.
Ej, co się dzieje? Ja nie chcę, żeby tak było.
To nam się Minecraft popsuł?
No, bo wiesz, bo ogólnie to wiesz co? To <clears throat> było coś, bo mam inną wersję i mówili, że coś tam się może popsuć. Coś tam się może popsuć, ale żeby mojego psa nie było! Ja tyle na niego zbierałam! Tyle na niego zbierałam, mówię ci, tyle na niego zbierałam kości! Mam na szczęście 9 kości.
Ale mojego też nie ma!
Twoich trzech nie ma.
Nie ma...
Patrzcie, ile tego nam wyrosło.
Jest lawa?
Ja myślę, że ktoś się włamał na nasz serwer.
Ale co, Oli, ja tylko tutaj siałam. Creeper, jasne. Coś cię goni.
O, Skyler. No to super.
Ta jeszcze się wybuchnij, ogórku.
O, wypadła kość. A w sumie dwie, bo mam 11. Idę sobie oswoić pieska.
Ja cię kręcę, no.
Jak co?
Oli, masz te prezenty ode mnie?
Tak, mam. Ale ukradli mi. Ej, powiem ci, że nie ukradli mi czegoś, bo ostatnio też ginęłam, pamiętam. No ale hello. Serio?
Halo, no. Ja mam dużo kości.
Wika, możliwe, że to po prostu, że Minecrafta nie ma w Niemcach, więc po prostu nie działała ci klawiatura. Bo jeśli nie wiecie, a na pewno nie wiecie, to moja siostra ma nową klawiaturkę.
Od Apple'a.
No, z Niemiec. No i ona po prostu nie działała jej na początku, ale tyle rzeczy zniknęło, że serio.
No na serio, no.
Ej, chyba psów nie ma w lesie.
No psów nie ma.
Naszych psów nie ma, psów chyba nawet w lesie nie ma, powiem ci.
No, jeszcze coś. No, co mi się tu włącza?
Rozumiecie to? Nie ma naszych psów.
Nie ma w ogóle, no, części domu, zegar jakiś popsuty.
No właśnie.
Na szczęście mamy nowy kilof.
Kiko, powiem ci, że w lesie chyba też nie ma psów.
Ja sobie skaczę po drzewach i patrzę, co tutaj jeszcze zniknęło, no.
Aha. Może jeszcze drzew parę zniknęło. No ale serio, ej.
Kur...
Nie ma psów w tym lesie. Nie ma psów, rozumiesz, Kikuś?
No wiem.
Nie ma psów w lesie, przecież były. Na pewno gdzieś by były. Co to jakaś wersja nowa? Nie ma na przykład psów?
Ale widziałeś, jakiś zegar jest w ogóle dziwny?
No dziwny jest dosyć, taki bladszy moim zdaniem.
No, tak był pozłacany nowy ten. A teraz co?
Ej, ale serio nie ma w tym lesie żadnego zwierzątka. Chyba w okolicy też nam zabrakło ula. Bo serio, bo był.
No tak, był.
Później pokombinujemy z Wiktorią, żeby to naprawić. No nie? No i zobaczymy. No i damy wam znać w kolejnym odcinku, czy się udało. Bo serio, bo żeby tak nam się świat zepsuł, fakt! Czasami wyzerowywało Wiktorię na moim świecie jakimś. No a mnie często wyrzucało ze świata, ale mnie nie wyzerowało.
Oj, no ale wyobraź sobie, rano tak się cieszymy, bo dużo śniegu napadało.
Pożar w lesie, pożar! Lawa się wylewa!
Lawa?
Lawa! Normalnie gdzieś dalej. Ała, ała, ała! Uff. Słuchajcie, no ja muszę temu zapobiec. Nie mogę pozwolić, żeby cały świat spłonął.
Poczekaj, idę tam już z wiaderkiem wody.
Nie, dobra, już powoli się ta lawa opuszcza. Wiesz? Już powoli się opuszcza i spala te ostatnie drzewka, no nie? Które już wcześniej chyciła. No, no upływaj lawą.
Krów nie ma!
Krów! No nie gadaj, Kiko. Nie gadaj, że krów nawet nie ma.
No to chodź tu zobacz.
Znowuż się podpaliłam.
Ej no, gdzieś była jeszcze żółta owca.
Moim zdaniem, wiesz co, ktoś nas okradł na tym świecie zdecydowanie. No i...
I co, zmienił nam jeszcze teksturę zegara.
No. W najgorszym wypadku.
Ale na serio, tutaj biegała sobie wolno żółta owca, bo ja jej potrzebowałam.
Wiesz co, wracam do domu. Jest mi bardzo smutno, bo wiecie, ile ja zbierałam na tego psa? Mi naprawdę jest smutno, a chyba już miałam nawet dwa pieski i jeden był nadal mały.
No, ja miałam 3 psy.
Ja nie wiem, czy się teraz nie spalić w tym świecie.
Ja normalnie chyba kończę z tym światem.
Ja też! Ej, widzowie, chyba musimy zacząć świat od nowa. Nie myślałam, że aż tak może jakby uciec nam to.
Mój pies kucharz! Nawet go nie ma.
No nie ma. A mojego też nie ma. Moich też nie ma, Kikuś. Co?
Dobra, to jest dziwne. Tutaj była trawa, a nie piasek. Sprawdź, czy na serwerze nikogo nie ma.
Okej, a ty nie możesz? No nie ma nikogo. Jak widzicie, cały czas klikam tab, no i nie ma nikogo. Więc ja pojęcia nie mam. Owce są w lesie.
Dobra, jestem już bliziutko naszego domu. Faktycznie krów nie ma. Twojego psa kucharza nie ma i mojego psa w budzie nie ma.
Czy my miałyśmy taką dużą farmę?
Co?
Miałyśmy taką dużą farmę?
No miałyśmy, ja ją cały czas rozwijałam. Ale hello! Wiesz co? Te krowy muszą gdzieś być. Ech. Nie tu. Krowy, serio was tu nie ma?
No uderz sobie tak łapką. Nie ma.
Ej, Kiko, ja nie mogę zabrać wody. Okej, zabrałam.
Mamy łopatę. Czy istnieje coś takiego jak ramka?
O co chodzi? Jak się kraftuje psa?
Ej, tutaj była podwójna skrzynka.
Co?
Tutaj była podwójna skrzynka.
Wiesz co?
Ja po prostu nie mogę, no. Oli, mamy wędki, chodźmy coś połowić, tylko najpierw pójdźmy spać.
Ja nie idę łowić.
No to chodź spać. Może jutro będzie lepiej.
Albo pójdę łowić.
Oliwia, no, tak rano się cieszyłyśmy, bo druga warstwa grubego śniegu napada.
No.
A co teraz?
Jesteśmy biedne. Ej, lamasz z handlami, lamasz z handlami! Tam, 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 tam!
Ej ty, co ty tam sprzedajesz? Nic takiego. Co mnie, lama, plujesz? Co mnie plujesz?
O, leci kolejna.
Chodź tu! Taka mądra. Ej, mam... Co? Mam 7 smyczek? Oli, mam 7 smyczek.
A nie zabiłaś lam?
Ej, zabiłam.
Patyk złowiłam! Wikuś, patyk złowiłam, słyszysz? Patyk, zabieraj go! On jest cenny! Ja już nie mam miejsca, Kiko, zabieraj patyk. Jej!
Jak nie widzę.
Co?
A mam pewnie patyk.
Wiesz co, ja odkładam niektóre rzeczy. Trochę pszeniczki może odłożę, tę połowę, coś tam. Odłożę też to, bo to też mi się może niezbyt przydać. No i żółty barwnik. Ja łowię po drugiej stronie.
Okej. Jak macie Minecrafta, to sobie sprawdźcie, czy też macie takie bugi.
No bo serio, były nasze psy! To były nasze krowy! Jeśli jesteście pierwszy raz na tym kanale, to po prostu sobie zobaczcie. W poprzednich odcinkach były krowy.
Obejrzyjcie sobie inne filmiki.
Co?
Czy można zdobyć skórę? Łowiąc?
Nie wiem. Chyba się da.
Patyk? Skóra? Żadnej ryby?
Jesteśmy biedakami, więc łowimy. No, no. Lilię wodną złowiłam! Ty popatrz ty se! Popatrz ty sobie na nią.
A ja mam rozdymkę.
Rozdymę masz? A ja na niej będę łowić teraz.
Oli, mam dosyć.
Ja też mam dosyć po prostu.
I pochorowałam się. Mam zatrucie, mam głód i mam mdłości.
Serio?
Ale gdzie ty jesteś, Oli? Ratuj.
Na moście jestem. W sensie tu na tej mojej linii!
Co się stało?
Po prostu sobie zniszczyłam.
Dobra, bo już myślałam, że ktoś ci zniszczył.
Nie, sama sobie przypadkowo zniszczyłam, ale patrz. Patrz, jak szybko się lilie niszczy. Stoisz, stawiasz się tu? No zobacz. Po prostu wystarczy kliknąć. No Kiko, już nie jedz tych rozdymek.
Ale ja nie jem rozdymek, ja jem łososia. Mam pół serca jak...
Ej, zniknął! Zniknął! Ten kwiat zniknął!
Jaki kwiatek?
W sensie ta lilia zniknęła! Nie mam jej! A pod mostem jej nie.
Ja normalnie, no już nie wiem, no.
Aha, wiesz, że na moście da się łowić ryby? Patrz! Ja sobie robię krzywdę. Chcę się do siebie przyciągnąć! A nie ryby. Rybki... Patrz, łowię się, sama się łowię. Super, super zajęcie, nie?
Ej, patyk złowiłam.
Aha.
Patrz, jestem. Łowię się.
Łowisz się?
Ła!
Ja też się łowię.
To mnie uderzyło.
Rybą. Ja cię uderzyłam. Bo my naprawdę zaczynamy podejrzewać, że ktoś wkradł nam się na ten świat. Zresztą ja nie mogę się siebie złowić, więc idę do wody i przyciągam do siebie rybę. No, rybko!
Ja sobie będę łowić tutaj.
No, czy jest jakaś ryba, która chętnie by wypłynęła wyżej nawet? Łohohoho. A może ja jestem tą rybką?
A może to ty jesteś tą rybką? Ty! Dawaj, super. Przyciągnęłam ją. W sensie... Nareszcie zaciągnęłam.
Oli, kończmy tym smutnym akcentem. Chyba będziemy... Co ja złowiłam? Chyba rybę. Tym smutnym akcentem chyba będziemy kończyć dzisiejszy odcinek, Oli, nie?
No właśnie. Ej, złowiłaś lilię, czy to moja lilia?
Ja złowiłam.
Mhm. No to wiesz...
Chyba że złowiłam twoją lilię.
Co?
Chyba że złowiłam twoją lilię.
Nie no, moją... Mojej raczej... No nie, ja bym też chciała wejść... O, super. To...
No to kończymy dzisiejszy odcinek.
No... Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, chociaż.
Na tej lilii...
I zostawcie łapkę w górę.
Oliwia, ja wiesz co? Oli, wiesz... No jeszcze mi ryby zabrała.
Co?
Oli, ja myślę, że po prostu wyprowadzimy się stąd. I będziemy mieszkać na jednej lilii na oceanie. Co ty na to?
Nie. Dobra, myślę, że kończymy ten odcinek. Pa! Do zobaczenia w kolejnym odcinku.